Ty, ktoś jedzie, czy mi się wydaje?
Słyszałeś?
No.
A, to wron.
Nie, jakieś dziecko.
To jest chyba film właścicieli. Ale jakbyśmy to otworzyli, to byśmy wiedzieli, kto tu mieszkał. Dlaczego tu są te, kurde, tea-lighty wszędzie?
No.
To mnie zastanawia bardziej. Proszę, żeby tylko nikogo nie było w środku. Ej, gdzie masz ten lewarek? Podobno tam w środku była wbita siekiera w ścianę i pokryte wszystko krwią, nie wiadomo czy...
Nie, mi się tam wydawało, że coś widziałem.
No mówię ci, coś teraz powinno tu przelecieć i tak jeszcze... Kurwa, jakby ktoś piłą mechaniczną ciął. Ale się wystraszyłem, usłyszałem tam dziwny głos.
Jesteśmy w środku willi. Ja proponuję zacząć od piwnicy, co wy na to.
Ja pierdolę! Ja! Ej, dawaj, dawaj ten! Lewarek! Świećcie tam. Wbijaj, wbijaj! Ja pierdolę! Da, zamykaj to! Spierdalamy stąd. Dobra. Ale to się nagrało? Kurwa, nie wiem.
Dobra, zamykamy auto i lecimy. No to co, jesteśmy przed wejściem. Zrobimy cały urbex razem z garażem, a później pójdziemy do głównego budynku. Pierwszy raz jesteśmy we dwójkę na urbexie, nie ekipą, więc dodatkowy dreszczyk emocji.
To były chyba prysznice i toalety, nie? No patrz. To tu masz ten brodzik.
No.
Ale po co ci w garażu ten toalety dwie i prysznica?
Tutaj co? Ty, ktoś jedzie, czy mi się wydaje?
To chyba samolot.
No, samolot.
Ja przy okna.
Zaparkowane chyba.
No nie, pewnie to się jakoś obsługuje, ale ja tego nie umiem obsłużyć.
Tutaj była winda.
Ej, a tam jest niżej?
Nie, chyba nie.
Co jest?
Schody na górę, zaraz tu wejdziemy.
Ej, tam na górze jeszcze nie byliśmy nigdy chyba.
Byliśmy.
Byliśmy?
No, byliśmy kiedyś.
Pamiętam.
Tutaj druga część garażu. W sumie tu jest to samo co tam.
A patrz jak ten. Jak tu ten sobie wyrósł. Przez okno zawitał.
No. Idziemy na górę?
Tak, tak. A tam jest, da się tam wyjść na dach, czy tylko jest piętro?
Nie wiem, zobaczymy. Ach.
Patrz, tu jest kolejny. Ale co to? To nie jest garaż tutaj, co to jest? Przecież my nie jesteśmy na willi, co to jest? O co tu chodzi? To jest winda, nie? Za tymi drzwiami jest winda.
Nie, chyba tu...
Nie?
A możliwe w sumie, nie wiem. Ej, ta podłoga jest strasznie niestabilna tutaj.
Ale to tylko płytki chyba mi się wydaje.
Oby.
<laughs> I tu co? Znowu toalety. Ale o co tu może chodzić? Masz na dole masz to, wyżej masz to i co? Trzecia podłoga też będzie taka?
Tutaj nie mam pojęcia. I o co chodzi z tym? Z tymi pokojami też nie wiem.
Może to rzeczywiście jakaś mafia była, tu mieli jakąś, nie wiem, produkowali jakąś...
No to jest... Mafia tu podobno mieszkała. Z tego co czytaliśmy. Miejsce samo w sobie jest dość tajemnicze, bo ciężko było jakiekolwiek informacje na ten temat, na jego temat znaleźć. I chyba w ogóle w internecie nigdzie nie ma lokalizacji tego miejsca za bardzo, więc...
Windą byś przecież auta byś tędy nie przywiózł tutaj auta. Bo jak? Przecież by się nie zmieściło. Chyba że bardzo malutkie autko. To może to nie był garaż, tylko jakiś tutaj zakład mały, coś, nie wiem.
No tak, ale...
No co byś tą windą woził?
Może to była po prostu stary taka, bo to wygląda, ma rozmiary windy po prostu dla ludzi. Tylko no po co?
No jak dla ludzi, jak przecież dla ludzi, no to byś miał windę mniejszą o wiele niż to. To tutaj jakiś sprzęt musieli tym wozić, no ale po co?
Jest wyjście na strych. Znaczy na dach, sorry, na dach.
A, o kurde, idziemy tam?
Ta, tylko po tych. Nie wiem, czy to będzie stabilne, kurczę, ale możemy spróbować.
To będzie wiatr chyba, co? Uważaj, bo to ostre będzie.
Hop. O kurde. Bardzo niestabilny, ale...
Nie, niestabilny.
No stary. No nie powiedziałbym, że to jest stabilne.
Ale tam masz belki pod tym. Ej, ale mamy tu widok!
A tu co jest? O kurde.
Nawet tam nie podchodź.
No nie podchodzę.
Słyszałeś? A to wrony.
Nie, jakieś dziecko.
Wrony. Wrony. Ale brzmi jak dziecko.
No nie wiem, stary. Ja ci podam latarkę. Okej. Dobra. Opuszczamy ten, kurczę, nie wiem, garaż. Jakkolwiek to nazwać. Idziemy do willi. Ona chyba była gdzieś tam.
Nie patrzyliśmy. A to był w bazie.
Tam był chyba basen.
O, naraz z basenem. Kurde, no i to jest fajne. No i patrz, jeszcze kolejny widoczek tu masz.
O ja ci kręcę, ale fajnie.
No, a jaki tu masz pad.
O kurde.
A tam co jest? To jest działka chyba już kogoś innego.
I wchodzimy do willi. O, ty. Nie zauważyłem tego wcześniej.
No.
A tutaj na jakiś taki magazyn.
No, to schowek.
<clears throat> Okej, tutaj.
Tu spoczywa moja godność człowieka. <laughs> I patrz, nawet znicza postawili. <laughs>
Tego tu nie było wcześniej.
No. To co, oglądałeś to?
Nie.
Powiem, no nie powiesz mi, że to kolejny jest jakiś kurde ten.
Garaż. No musi to być.
Ale to serio garaż, no bo co innego.
No garaż, no ale dlaczego ma w garażu płytki, gościu? Albo miał.
I słuchajcie, główna część. Tutaj miała miejsce chyba najpopularniejsza akcja na naszym kanale, kiedy właśnie powiedziałem, że może zejdziemy do piwnicy i wtedy był ten przerażający huk. Ty chyba wtedy wybiegłeś w ogóle tam do góry, my zaczęliśmy uciekać.
Tak, ja pobiegłem. No, pobiegłem.
Masakra. No, idziemy na pierwsze piętro. <clears throat> Balkonik. Dobra, ja idę tutaj. O, tutaj wejście do drugiego budynku. Fajnie. Tutaj chyba były pokoje. Jeden, drugi i mieli wspólny balkon, a tu nie byłem. Aha, i tutaj się w sumie kończy. Tam coś ciekawego jest?
Tutaj no jest wejście do innego pokoju.
W pokoju?
No tak. Nie.
Ty, tu nie byliśmy chyba.
Nie dotykaj. Aha, narkotyk przedmiocie z planszy.
A byliśmy, tylko ja nie wiedziałem, że tu jest zejście tędy. A patrz, wyłamane okno. Wcześniej jak byliśmy, to ono było normalnie wstawione.
Nie pamiętam. Co, a tu po drugiej stronie była kuchnia. No to wygląda, no, bo w Anglii mają takie okienka i wydają z nich jedzenie do salonu. No tu był salon, widzisz, masz kominek.
Tak.
Ale kominek fajny.
Elegancki.
Co, drewno? Nie.
<clears throat> Tak, na drewno. Chociaż drewno powinno być tutaj, pod kominkiem.
No, to tutaj nie wiem. Strzykawki.
Strzykawki?
No tu jest strzykawka, no ale... Chyba bardziej taka... Nie wiem.
Nie będę dotykał. Aha, tutaj jest to zejście, co były te dwa pokoje, co prowadzą do jednego balkonu. A tutaj w ogóle drzwi. Kolejne. Tutaj no tak, tutaj kuchnia, tutaj był pewnie ten aneks kuchenny.
Tak, na bank. Tu z tyłu nie wiem, może jakaś spiżarnia.
Tak. Tutaj na spiżarnia była na bank.
I tak, kolejne pokoje. <clears throat> Tutaj znowu wyjście na balkon, tak samo jak na pierwszym piętrze. Tylko tu już jest mniejszy ten... Jak się wystraszyłem. Kury. Tylko tutaj już nie ma tego tam wyjścia jakby w lewo. Tylko tu się kończy. Kolejny pokój. O, podłoga coś właśnie dziwnie wywalona.
Podłoga coś jest.
O, łazienka.
Nie podobają mi się te kolory.
Ej. Łazienka taka mała. Kurde, ten dom tak wygląda, że to powinno być jakieś jacuzzi, nie? Czy coś. Ale w sumie jak mają basen, mieli basen na zewnątrz.
No właśnie. Jakiś pokoik był.
Mm. Taki mały, wygląda na pokój gościnny.
Może. O, jakaś walizka. Albo jej część.
O. I tutaj już strych. Stary. Tu też jest wyjście na dach. Chyba.
No musi być przecież to strych.
Kurde, jak chodzę, to się cały sufit słychać.
To jest chyba film właścicieli. Szkolna wyprawka. Coś. Ale jakbyśmy to otworzyli, to byśmy wiedzieli, kto tu mieszkał.
Czy da otworzyć? O. A masz taką jakby, żeby to do czegoś włożyć?
Mama, ale to my tego nie otworzymy, to by trzeba było wziąć do specjalisty. To co, bierzemy to?
Ja bym wziął
To bierzemy.
tę taśmę. No bo właśnie to jest fajne, żebyśmy na bazie tego, co tu widzimy, próbowali dociec, kto tu mieszkał i odtworzyć sobie jego jakby postać.
Otworzyć, wiem.
Kierowcy amatora. Gość się musiał interesować motoryzacją.
Umowa kupna sprzedaży i rachunek za jakiś pojazd. Zliszek, rączna. Rodzaj pojazdu Daimler-Benz. To jakiś Mercedes. 10 tysięcy. Ale czego? DM.
O, i tutaj podpis nawet widać. Kamel? Nazwisko?
Tego nie odczytam.
Gdzieś ty jest? Na dachu?
Ja wiedziałem, że on tu wyjdzie. Ale stary, jeszcze piwnica.
A no. Kurde, już myślałem, że jesteśmy na samym szczycie, a tu jeszcze piwnica.
No nie weszliśmy do niej w końcu. No to co?
Właśnie wchodzimy do piwnicy.
Tak. Jeszcze boję tego wymawiać. No to idziemy. To jest strasznie ta podłoga wywalona.
Podobno z gazu. Najpierw tu?
Ja bym tutaj najpierw zobaczył. Szafa. Kolejna łazienka.
O, kino.
No.
Szczoteczka się nawet uchowała. Tutaj jest chłodno.
Mhm. Tylko tak. Bo skoro tu zeszliśmy, to mnie ciekawi, co tu mogło tak naprawdę spowodować taki hałas. Bo mi się wydaje, że ktoś tu mógł być i nie wiem, i na przykład zrzucić te półki, nie? I one mogły zrobić taki hałas. Albo... No drzwi to wątpię. Co ty tam robisz?
Ja tam wlazłem, szukałem, co to jest.
<laughs> Nie, bo kminie, bo to mogło tak naprawdę. Ktoś tutaj mógł być i to zrzucić. I to mogło zrobić taki hałas.
Ale co zrzucić?
No, te półki.
Ale i półki stoją.
No, ale no potem je postawić ponownie.
Gdzie postawić jakąś sensu przemysłową na pewno? No, kolego. Dlaczego tu są te, kurde, tea-lighty wszędzie?
No.
To mnie zastanawia bardzo.
Tu więcej. Zobacz. I mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie ten kanał, szczególnie jeżeli chcecie pomóc nam się rozwijać. I co, Szymon, coś powiedz jeszcze.
No co, może do następnego, nie?
No, do następnego, trzymajcie się. Na razie.